Siemaneczko. W Polsce do kawy dobrze jest sobie ponoć zapalić papieroska, żeby potem można było się super szybko przed pracą złamać. Wiecie, o co chodzi. No i tak sobie pomyślałem. O, co za zbieg okoliczności, akurat jest odpalone. Kurde, 4000 netto. Kurde, 4000 netto to już tak 60% osób w Polsce zarabia mniej niż ty. Niezła wypłatka. Ciekawe, ile pracodawca płaci za takie przyjemności. Uuu, 6800 zł? Żebyś ty mógł zarobić 4000. Strasznie, strasznie dużo to musi być tych pieniędzy, które kradnie pracodawca dla siebie, od siebie, bo oczywiście wiadomo, że ty jako przeciętny Polak jesteś bardzo pożądanym materiałem, prawda, do roboty, a no, prawda, właściciel firmy po prostu kradnie sam od siebie, wiesz. Łatwo się kradnie od ludzi, którzy nie mają pieniędzy. <clears throat> Zasiłek na zawsze. No więc tak, 6800 zł. Kurczę. Tak sobie myślę, że to ubezpieczenie emerytalne fajnie, że płaci za mnie pracodawca. Kurde, czekaj, a dlaczego ja tą samą kwotę płacę później ze swojej wypłaty brutto? No, to tutaj jeszcze mamy fundusz pracy. Tutaj mamy nie mamy funduszu pracy, ale ubezpieczenie zdrowotne? 438 zł? Zaliczka na PIT? 433 zł? Ubezpieczenie rentowne 84,68. Coś mi się wydaje, że to chyba nie jest do końca dla nas. Ubezpieczenie rentowe? O, 366,95. O, widzicie? Tutaj mamy opłacalną bardzo zamiankę. Widzicie, my płacimy tylko 84,68 z naszej wypłaty brutto za ubezpieczenie rentowe, ale ten złodziej, szef płaci z twoich pieniędzy 366,95. Jest git. Może, żeby tak bardziej łatwiej to wytłumaczyć, to pokażę to na przykładzie... O, kewcie się poci. Pokażę to na przykładzie takim, który jest na pewno bardzo przyjazny i znajomy dla każdego. Otóż <clears throat> weźmiemy sobie fajeczkę, prawda? To jest fajeczka. Tak wiecie, kawa, fajeczka, tak? I teraz sobie weźmiemy. I ta fajeczka to jest twoja wypłata. I ty dostajesz tą fajeczkę. I ty z tej fajeczki chcesz się napalić, ale jeszcze musisz odpalić tym, którzy nie mają jak się napalić, bo akurat siedzą w domu. Bo akurat kryzys jest, bo akurat wszyscy na świecie nie żyją. Więc najpierw, żeby się nie pierdzielić w te wszystkie cyferki o tutaj, po prostu upierdzielimy tą część wypłaty, którą płaci twój pracodawca, no nie? O. No dobra, huk, no jeszcze generalnie się tym, jakoś tam upalę. Oho, ho, ho, ho.
Wiecie, no nie? No ale dobra, no to ucięliśmy naraz to, co pracodawca płaci. No ale teraz tak. Teraz z tych 4000 optymalnie, no to musimy upierdzielić, no, pół tysiąca jeszcze emerytalnego. Ach, kruca fuks, no. No co tam jeszcze? Prawie pół tysiąca zdrowotnego. No, niewiele mniej zaliczki na PIT, 433 zł. No i jeszcze tam ubezpieczenia rentownego, to tylko troszeczkę, no nie? O tak. O. I tyle zostało Ci Twojego szluga, no nie? Teraz tak, tutaj można to posklejać, wiecie, teraz to wszystko pociśnie, o to cały ten majątek, spocona morda. Cały ten majątek teraz pociśnie do specjalistów w rządzie, którzy skleją z tego coś takiego, wiesz, no, coś na wzór tego, żeby rozdać tym, którzy sami nie zapracują na swoje papierosy. No i tak, i teraz generalnie to powinno płacić dla twoich dzieci pójście do szkoły, do lekarza, tobie też i tak dalej, no nie? Ale wiemy, jak wygląda generalnie życie, więc jeżeli chcesz pójść do lekarza, to mimo tego, że to już nie jest twoje, o tako, to mimo tego, z tego jeszcze będziesz musiał trochę lekarzowi tam odsypnąć, jeżeli chcesz, żeby cię zobaczył w tym roku. Wiesz, no generalnie będziesz musiał zawsze troszeczkę gdzieś tam sypnąć, tak? Wiesz, że tutaj chcesz tankować auto, no okej, fajnie, no nie ma problemu. Co tam, chciałbyś piwko? No worries, pyk, wacik, o tak, oh yeah, <clears throat> no. No i to jest niby to, co dostajesz, ale tylko tak wygląda, jakbyś tyle dostał, bo i tak jeszcze z tego ci upierdalają. Ale spokojnie, <clears throat> nie jest tak źle. Oczywiście dostajesz część z powrotem, no nie? Więc teraz to tak, o, to tutaj z tego syfu tak to wypierdolimy. Oczywiście, no, część muszą sobie chłopaki odpalić za koszta manipulacyjne, prawda? Za darmo w tym rządzie nie pracują, przecież nie są tam dla nas. No, ale o tak, o tak, o je, o tak, proszę bardzo, zwrot podatku, o kurde, ale super, o, oj cholercia, kurde, wiecie co? Się tym nie napalę. Generalnie, jakbym otworzył biznes, może mógłbym, ale wtedy też mi upierdalają strasznie dużo, tak jak generalnie widać, no nie? No niestety w takich czasach żyjemy. Musisz się udać do szarej strefy i wtedy z tego szluga i tego wszystkiego, jeżeli chcesz ulepić coś fajnego, no to musisz zrobić, no, takie... O. No. No i tym już się może upalisz. Pamiętacie ceny szlugów z 2004? 4,85? Słyszycie to często, nie? Że te podatki to tam cały chuj, tam tylko 1,5% tutaj w górę poszło, tutaj 3%, tutaj 2%, no nie? Patrz. 2004 rok. 4,85 za paczkę szlugów.
18,50. Szybka matematyka, chłopacy, dziewczęta. Jak bardzo w chuja cię robią, że tyle bulisz? 4,85 w 2004, 5,30 w 2005, W 2010 7,95 to już sporo. Ale spokojnie. Cały czas rośnie. I to... Ej, to tylko a tam, tylko troszeczkę co roku. Tylko troszeczkę. Bo na matematyce nie mieliśmy procenta składanego, więc kurwa nie wiem, jak to działa. Należy się wszystkim, wszystkim się należy. Chuj, że tobie potem nie zostaje, no nie? I tak jeszcze musisz żebrać, żeby kurwa cokolwiek zrobić. Na emeryturę przygotuj się na zapierdalanie do upadku. No, ale wiele się należy. No, wiecie co? Ja idę na balkonik sobie pierdolę kawkę. Zapomniałem balkon posprzątać. To ten, później pójdę. Zaraz się wyłączę to.